Witajcie! Dzisiaj nie lada temat. Seks i antykoncepcja. Sprawdzimy, co odnośnie tych spraw mówi Pismo Święte. Czy zakazanym owocem w raju Eden był seks? Czy seks jest grzechem? Czego na temat seksu i relacji damsko-męskich uczy Biblia? Czy osoby wierzące mogą korzystać z rozkoszy seksu? Dlaczego Bóg stworzył mężczyznę i kobietę z tak odmiennymi narządami płciowymi? Zanim jednak przejdę do tematu, pragnę serdecznie podziękować za wsparcie, jakie nam okazujecie. Mogliśmy zakupić potrzebny, nowoczesny sprzęt, a to nie wszystko. Subskrybujcie nasz kanał i rozsyłajcie, reklamujcie nasze programy komu się da. Jest to wasz wkład w ewangelizację świata zleconą przez Chrystusa. Czytając Biblię odkrywamy, że seks jest darem Boga dla par małżeńskich. Scala on związek między dwojgiem kochających się małżonków, którzy zdecydowali się razem iść przez życie. Jest dla nich źródłem radości i przyjemności. Biblia radzi małżeństwom, aby nie żałowały sobie seksu i upatrywały w nim zapłatę za codzienny trud i znój doczesnego życia. Natchniony autor Księgi Przypowieści Salomona napisał: Pij wodę z własnej cysterny i wodę świeżą z własnej studni. Czy twoje źródła mają wylewać się na zewnątrz, a twoje strumienie na place? Do ciebie samego mają należeć, a nie do obcych równocześnie z tobą. Niech będzie błogosławiony twój zdrój, a raduj się z żony twojej młodości, miłej jak łania, powabnej jak gazela. Niech jej piersi zawsze ci sprawiają rozkosz, upajaj się ustawicznie jej miłością. Dlaczego, synu mój, masz się rozkoszować obcą i ściskać pierś cudzej? Ten zapis wprost zachęca małżonków do seksu słowami: raduj się z żony twojej młodości, niech jej piersi zawsze ci sprawiają rozkosz, upajaj się ustawicznie jej miłością.
W następnej księdze Biblii czytamy, aby wobec nieuchronnie zbliżającej się śmierci wycisnąć z małżeństwa tyle szczęścia i radości, ile się da. Mędrzec pański napisał: używaj życia ze swoją ukochaną żoną po wszystkie dni twojego marnego bytowania, jakie ci dał pod słońcem, bo to jest twój udział w życiu i trudzie, jaki znosisz pod słońcem. Seks między małżonkami nie powinien więc być postrzegany jako coś wstydliwego i gorszącego, tak aby kochać się w ciemności, przy wygaszonych światłach, w bieliźnie, szczęściowo tylko odsłoniętą nagością. Żaden z małżonków nie powinien postrzegać seksu jako zła koniecznego i podchodzić do niego z niechęcią, jeśli oczywiście w związku wszystko jest w miarę okej, bo mogą zaistnieć usprawiedliwione okoliczności, w wyniku których druga strona może nie chcieć seksu. Jednak według katechezy apostoła Pawła jedna strona nie powinna odmawiać seksu drugiej, jeśli ona tego pragnie. Oto słowa apostoła. Mąż niechaj oddaje żonie, co jej się należy, podobnie i żona mężowi. Nie żona rozporządza własnym ciałem, lecz mąż. Podobnie nie mąż rozporządza własnym ciałem, lecz żona. Nie strońcie od współżycia z sobą. Zalecenie Pawła jest ważne, bo wpływa na wzajemne relacje małżeńskie. Pomaga zniwelować problemy między tak zwanymi zimnymi i gorącymi małżonkami. Ten zimny powinien dla dobra związku uwzględnić potrzeby tego gorącego, a gorący bardziej docenić i dowartościować zimnego. Gdy małżonek często odmawia seksu, druga strona cierpi. Jej żal może doprowadzić do osłabienia wzajemnych relacji i szukania zaspokojenia swoich pragnień gdzie indziej. Dla lepszego zrozumienia tej kwestii chciałbym podać pewien zapis prawny z dziejów starożytnego Izraela. Zapis ten obrazuje naukę apostoła Pawła o wymaganej przez Boga konieczności współżycia małżonków w biblijnym Izraelu w kontekście istniejącego wtedy niewolnictwa. Bóg zarządził, że Jeżeli weźmie sobie pewien Izraelita inną za żonę, nie ujmie jej ani pożywienia, ani odzieży, ani obcowania cielesnego. Jeżeli tych trzech obowiązków wobec niej nie spełni, to ona odejdzie darmo, bez wykupu. Ten zapis prawny Boga zarządzał, że jeśli Izraelita pojął za żonę niewolnicę, Izraelitkę, a potem wziął sobie inną kobietę za żonę, to zobowiązany był nadal uprawiać seks z tą pierwszą. Jeśli nie spełnił wobec niej tego warunku, to ta niewolnica miała prawo odzyskać wolność za darmo, bez jakiegokolwiek wykupu i odejść od niego. Paweł podaje, że postem od seksu może być na przykład wspólnie uzgodniony czas modlitw. Nie strońcie od współżycia z sobą, chyba za wspólną zgodą do pewnego czasu, aby oddać się modlitwie, a potem znowu podejmujcie współżycie, aby was szatan nie kusił z powodu niepowściągliwości waszej. Czasem rezygnacji z seksu jest okres miesiączki u kobiety. Biblia wprost zakazuje seksu w tym czasie. Bóg powiedział: nie zbliżaj się do kobiety, aby odsłaniać jej nagość w czasie jej nieczystości miesięcznej. I mężczyzna, który obcuje cieleśnie z kobietą w czasie jej miesięcznego krwawienia i odsłania jej nagość oraz obnaża źródło jej upływu krwi, a ona też odsłoni źródło upływu krwi swojej, to oboje zostaną wytraceni spośród swego ludu. W Biblii odnajdziemy sporo tekstów na ten temat, ponieważ Izraelici lekceważyli zakaz współżycia z kobietą w czasie jej miesiączki, co Bóg piętnował przez swoich proroków. Słowo Boże zabrania również seksu w okresie połogowym kobiety po urodzeniu dziecka. Na ten temat czytamy, że i przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy: powiedz synom izraelskim tak. Jeżeli kobieta zajdzie w ciążę i urodzi chłopca, będzie nieczysta przez 7 dni. Tak samo jak w dniach krwawienia miesięcznego będzie nieczystą. Potem pozostanie ona w domu przez 33 dni z powodu krwi oczyszczenia.
I dalej czytamy: a jeżeli porodzi dziewczynkę, będzie nieczysta przez 2 tygodnie, jak podczas krwawienia miesięcznego, i pozostanie w domu przez 66 dni z powodu krwi oczyszczenia. Takie jest prawo dotyczące tej, która urodziła chłopca lub dziewczynkę. Według tego boskiego rozporządzenia kobieta nie mogła współżyć ze swoim mężem 40 dni, jeśli urodziła chłopca, i 80 dni, jeśli urodziła dziewczynkę. Uważam, że ten przepis regulujący kwestię seksu w okresie połogowym kobiety jest słuszny i nadal obowiązuje. W przypadku, kiedy małżonka cierpi na upływ krwi poza okresem swojej miesiączki, to może współżyć ze swoim mężem dopiero 7 dni po zakończeniu krwawienia. Bóg to uregulował tak. Jeżeli kobieta będzie miała upływ krwi przez wiele dni, a nie jest to czas jej nieczystości, albo jeżeli będzie miała upływ krwi poza czasem jej nieczystości, to będzie nieczysta przez wszystkie dni upływu tak samo, jak w czasie jej nieczystości. Będzie ona nieczysta. A gdy jest już wolna od swojego upływu, odliczy sobie 7 dni i potem będzie czysta. Także ten przepis uważam za słuszny i nadal obowiązujący. Bóg, dając te przepisy, miał na uwadze zdrowie kobiety i należy je traktować jako zalecenia z zakresu profilaktyki zdrowotnej. A co z antykoncepcją? Kościół katolicki jest przeciwny antykoncepcji. Naucza, że celem małżeństwa jest wydanie na świat potomstwa. W opisie stworzenia człowieka czytamy: I stworzył Bóg człowieka na obraz swój. Na obraz Boga stworzył go. Jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. I błogosławił im Bóg i rzekł do nich Bóg: rozradzajcie i rozmnażajcie się i napełniajcie ziemię. Także prorok Malachiasz zapisał, że Bóg pragnie, aby małżeństwo wydało na świat potomstwo. Zresztą taki jest warunek przetrwania ludzkości. Malachiasz napisał: czy nie jeden Bóg uczynił ją, czyli małżonkę, istotę z ciała i ducha? A czego pragnie ten jeden? Potomstwa Bożego. A tak przy okazji, to w Nowym Testamencie znajduje się ciekawy zapis apostoła Pawła o tym, że kobieta przez macierzyństwo dostąpi zbawienia.
I nie Adam został zwiedziony, lecz kobieta. Gdy została zwiedziona, popadła w grzech, lecz dostąpi zbawienia przez macierzyństwo, jeśli trwać będzie w wierze i w miłości, i w świętobliwości, i w skromności. Prawdą jest, że jednym z celów małżeństwa jest wydanie na świat potomstwa, ale nie jedynym. W związku małżeńskim nie chodzi przecież o to, aby płodzić bez ograniczenia dzieci. Tego Bóg nie wymaga. Ilość potomstwa leży w gestii rodziców, a nie Kościoła. W Piśmie Świętym nie znalazłem zapisu zabraniającego antykoncepcji. Nie ma w Biblii tekstu wskazującego na to, że jest ona grzechem, Bogu się nie podoba, a wiernym nie wolno z niej korzystać. Dlatego osoba wierząca może stosować antykoncepcję. Kościół powszechny w tym wypadku nie ma racji, a jego wymagania są niebiblijne. Oczywiście mówię o antykoncepcji klasycznej, a nie hormonalnej. Przy antykoncepcji hormonalnej jest spore prawdopodobieństwo, że zapłodniona już komórka jajowa może być abortowana. Poza tym antykoncepcja hormonalna źle wpływa na zdrowie kobiety. W zasadzie więc te metody antykoncepcji, które zabijają już zapłodnione komórki, odrzucamy. Dziękuję Wam za uwagę. Przetrawcie to, co dzisiaj przedstawiłem i do zobaczenia następnym razem.